Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Contraband Police. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy miłym policjantem. Zatrzymaj się! Ach, kolejny dzień na granicy. Zobaczmy, jakie są zasady. Zobaczmy, kto jest poszukiwany. Brak lusterek, fałszywy list przewozowy, brak zderzaków, zjednoczone rally i ten pan jest poszukiwany. Zapamiętajcie dokładnie tą twarz. Nadal trzeba mieć oczywiście szczepionkę. Zobaczmy, czy ten pan coś takiego posiada. Dzień dobry, proszę pana. Narudin Baszaw. No, nie zgadza się. Czy pan próbuje mnie oszukać?
Jest możliwe.
Dwa kurczaki i jeden bagaż. Zobaczmy, są dwa kurczaki, jest jeden bagaż. Sprawdźmy sobie te auto dookoła, bo są przebite opony. I nie ma, zobaczcie, zderzaka, czyli jest podejrzany, ale nic tutaj nie widzę. Czy masz szczepionkę? Masz szczepionkę. Sprzedajmy mu proszek do prania i worki ziemniaków i kawę. Nie zapraszam. Następny, zapraszam, zapraszam! Piękny mamy dziś dzień, proszę pana, dzień dobry, właśnie o to chodzi. Coś czuję, że to będzie mega dobry dzień, żaden człowiek nie będzie podejrzany. Zjednoczone rally to pana szybko sprawdzę, raczej pan tutaj nic nie ma. Zajrzymy na szybko z tyłu, tutaj też nic nie ma. W oponach też nic nie ma, tutaj w siedzeniach też nic nie ma. Nie ma pan reflektorów, ale proszę się nie przejmować, jest dzień, tak? Jest dzień, nie potrzebuje pan reflektorów. Pozwolę sobie sprawdzić załadunek. dwa, dziewięć, pięć, trzy, jeden. Zgadza się. Zapraszam do naszego pięknego kraju. Do widzenia. Dzień dobry.
Snego Dainara.
Odpowiedział mi dziś, dziękuję. Azadę Majna. O, tu się już nie zgadza, widzę. Proszę pana. Ważne, żeby to się zgadzało, bo, bo by pan naprawdę źle skończył. Leczenie. Okej, cztery tysiące kilo, nic pan nie przewozi, to nawet nie sprawdzam. Numer paszportu też się nie zgadza, czy <laughs> wszystko tu się... Nie, proszę pana, pro, proszę iść. Dlaczego? Wszystko jest źle. Następny. Dobra, mieliśmy być miłym policjantem, to będziemy miłym policjantem. Może trzeba cię w nim spalić. Dzień dobry. Mirosław Iljin, okej, tu się zgadza, widzę, nawet tego nie sprawdzam. Data ważności paszportu to dziewięć dni ci stary zostało. Zobaczmy, czy waga się zgadza. Zgadza się, zobaczcie, ile on ma rzeczy. Na pewno nie jest podejrzany, nie jest podejrzany. Ma lusterka, jest z Zakaristanu. Fałszywy list przewozowy. Sprawdźmy sobie na szybko ten samochód. Czy nic tutaj nie ma? Raczej nic tutaj nie ma. Wszystko się zgadza. Miłego dnia. Następny. Perfekcyjna kontrola, to lubię. To mi ulepsza dzień. Dzień dobry, proszę pana. Worek z cementem dziewięć. Czy, czy, czy to jest przeciążone? To musi być przeciążone. dwa tysiące sto trzydzieści. Mieści się jakimś cudem. A zobaczcie, ile on ma, że... Czy wy widzicie to, co ja? Czy, czy pan przewozi jakieś nielegalne technologie?
U, umożliwiające latanie mydła. Nie no, musimy to wszystko sprawdzić teraz. Zgadza się wszystko, ale ja temu panu jakoś nie ufam, nie jestem w stanie... Miał broń! Wyciągał broń! Wyciągał broń! Mówiłem, że miał broń! Zobaczcie, pistolet wyciągał! Jestem bohaterem tego kraju! Oto w fotelu serio miał broń akurat. W podsufitce, tu nawet podsufitki nie ma, w podsufitce nie miał, ale musimy wziąć narzędzia, żeby się tam dostać do środka. Otwórzmy fotel, ile tego miał! Tutaj zobaczcie też, w silniku nawet. Nawet w silniku! Zobaczmy resztę samochodu, na pewno też tutaj coś będzie. A te mydło nadal lata. Kolejna broń, razy dwa jeszcze. W kibelku? W, kibel, w kibelku nie ma. W lodówce też nie ma, raczej tutaj też nie będzie, nie ma. Pozbądź się wszystkich dowodów. Dzień dobry, proszę pana, maluchem pan przyjechał do Polski, rozumiem, maluchem. To ma mnie, rozumiem, przekonać. Sprawdzamy go dookoła, raczej będzie w porządku. Zobaczmy, czy się wszystko... jedenastego maja, dwudziestego pierwszego maja. Brak zgodności! Proszę pana! O! O! Nie jedź! Nie jedź! Stój! Wiedziałem! Pan to wszystko zaplanował! Stój! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Nigdzie pan nie jedzie! On to wszystko zorganizował, żeby wprowadzić do naszego kraju chorobę! Granat! No co ty zrobiłeś? Nie! Nie! <laughs> Co ty zrobiłeś? <laughs> Sam, sam go odbił i sam w niego wjechał, nie? Nie mam już prawie amunicji, mamy przechlapane! Ale obronimy nasz posterunek, bo dwudziestu przeciwników jeszcze zostało! Granaty nam zostały tylko! Granat! Granat! <laughs> Muszę szybko do magazynu pójść po amunicję! Szybko, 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 szybko! Amunicja, strzelają do mnie jeszcze! Nie mamy amunicji chyba! Dobra, mamy przechlapane, mamy przechlapane, widzowie! Biegniemy na nich! O, jest! Amunicja! Tak! Wystarczy nam, żeby się ich pozbyć! I mamy ostatniego! tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów. Amunicja do tych snajperki nawet tu jest. Przeszukajmy ich wszystkich, pieniądze nawet wzięli ze sobą. Musimy na pewno zamówić transport, bo mamy tego za dużo wszystkiego. Każda strona jest wypełniona. Zapraszamy do naszego bezpiecznego, pięknego kraju. Halo?
Gdzie pieniądze są za las?
Poproszę transport, bo już tutaj nielegalne substancje nie mieszczą się na półkach nawet. Okej, przyjechał transport i zobaczcie, są przy garażu. Czy ja będę musiał wszystko zanosić do nich? No nie. Przekaż całą trzy tysiące dolarów dostaliśmy. I jeszcze tutaj leży pełno... A, a, na, napiłem się prze, przez przypadek, prze, przez przypadek.
E, e, dzień dobry, dokumenty. Wiret Bojkow. A jedź pan. Spadam stąd! Powiedziałem, wytrzeźwiałem już aż, aż przez to, co powiedziałeś. Mam nadzieję, że będziesz cały. Nie! Przestępca! <laughs> Jeszcze to przestępca był! Szyb, szybko! Złapiemy go! Zła Wykorzystał mój stan! Musimy go złapać! Sygnały, sygnały, sygnały i światła! Jedziemy za nim! Nawet nie pamiętam, jakie miał auto! To nie był on, to na pewno nie był on. Szukamy go dalej. No, jeszcze we mnie strzelają! Przestępca na pewno zamówił ich, żeby mnie zatrzymać. Baza, mam podejrzanego. Dzień dobry! Dokumenty! Do, do, dokumenty do kontroli! No, zamyka drzwi! Dokumenty do kontroli! Oh, nie chciał pokazać dokumentów! O to, <laughs> a, czekajcie, to był on! To był on, zobaczcie! Nie, nie wierzę! Nie, fałszywe pieniądze! Wiedziałem, że on jest podejrzany, podejrzany był, tak? Jeszcze, zobaczcie, sztuczną świnię miał tutaj! Otwórzmy ją! Pieniądze są w środku! Nawet pod kanapą miał! I to ile tych pieniędzy! Tutaj też! No! Co ty robisz? No co on robi? Mamy jakiegoś nienormalnego kierowcę! Zatrzymaj się! Zatrzymaj! Za... Nie zatrzymał się! <laughs> A, miałem być miłym policjantem. Przepraszam. Mia miał pan coś ciekawego? Nie, nie miał pan. Do widzenia. Ale złapaliśmy przestępcę, widzowie. Jesteśmy dobrym człowiekiem. Je jedziemy do bazy. Jesteśmy na miejscu. Napraw auto. Ach, kolejny piękny dzień. Nadal jest atak grypy, ale to jest chyba już ostatni dzień z grypą. Nie przepuścimy już nikogo nielegalnego. Weźmy ze sobą te wszystkie proszki, żeby je sprzedać. Źle to trochę zabrzmiało, ale mi chodziło o proszki do prania. Wow, ten pan na pewno coś kupuje. A, nie chcę handlować. Adalet Salem, Adalet Sa... Węgiel pan przewozi. Wysiądzie pan z pojazdu. Już wysiadam, tak? Węg- węgiel pan przewozi. Może trzeba cię w nim spalić, bo jesteś chory! Prze- Przepraszam, poniosło mnie. O! Gdzie, gdzie on ucieka? Co pan robi? Tu jest, tu jest, tu jest bramka otwarta, proszę pana, jak coś. Tędy, tędy, wystarczy tędy przejść i zobacz, jestem po drugiej stronie. Nie no, nie, nie wytrzymam z tymi ludźmi. Zakujmy go w kajdanki. Za, za mną zapraszam. Gdzie ty idziesz? Chodź! Tędy! Tutaj do środka. I było uciekać? Pilnuj. Stary, wiesz jaki węgiel teraz jest drogi? Musimy to wszystko zabrać do domu. Następny! Dzień dobry, proszę pana. Dokumenciki do kontroli, proszę. Masz, tylko oddaj, proszę pana. <laughs> Lew jeszcze się nazywa. Jak pan jest taki niemiły, to sprawdzimy wszystko. Oho! Właśnie! Wysiądzie pan z pojazdu. Musimy sprawdzić całe autko teraz. <laughs> Dostał drzwiami jeszcze.
Nic tu nie znajdę, proszę pana, jak nie znajdę, to podłożę, proszę się nie martwić. Nic tutaj nie ma. W silniku też nic nie ma. W zderzaku też nic nie ma. Trzy kibelki? Po co ci trzy kibelki? Tu też się nie zgadza, no co ty robisz, człowieku, jedź z tą chorobą stąd. Nie no, jest... <laughs> Czy ty wiesz, do kogo ty mówisz? Szybciej! <laughs> Czemu, czemu strzeliłem mu w plecy, a on powiedział weź się odwal? Przebijmy mu opony wszystkie, żeby nie dojechał do domu. Następny! Kolejny z załadunkiem, no nienawidzę takich, zobaczmy, czy nie przekracza, raczej nie przekracza. Bo proszę dokumenty, mam nadzieję, że wszystko jest w porządku, proszę pana, nie będę tego powtarzać za każdym razem. Ale tu ma być wszystko w porządku! Nadzieją pan nie przejedzie przez tą granicę, rozumie pan? Nie ma zderzaka, zobaczmy, czy ktoś jest podejrzany bez zderzaka, nie jest. Wiek kierowcy pięćdziesiąt dwa, ten pan wygląda na pięćdziesiąt dwa lata. pięćdziesiąt jeden! Ciesz się, że się urodziłeś rok później. I fałszywy list przewozowy. Zobaczmy wszystko w takim razie. Zgadza się, ma pan szczęście. dziewiątego maja, zgadza się. Zapraszam do kraju.
A to czysta.
A czoba czysta. Następny! <laughs> No nie, no jak to się stało? Co, co, co tam niby? Regulacje wjazdowe? Jak regu... Przecież miał dwa tygodnie szczepionkę!
Raczej nie.
Dzień dobry. Sprawdzimy panu jeszcze numer rejestracyjny. A, tu nie ma rejestracji. trzy pięć jeden cztery U G. trzy pięć jeden cztery U G, zgadza się. Zapraszam do... Czekajcie, on może mieć pięćdziesiąt dwa lata. On może mieć pięćdziesiąt dwa lata. Sprawdźmy szybko auto. Raczej nic nie ma. Jest, dobra, dobra, już się wystraszyłem. Następny. Dzień dobry, kolejny pięćdziesięciodwulatek, tak przynajmniej wygląda. Chociaż może być młodszy. trzydzieści cztery. Jeszcze inna osoba na zdjęciu. K- kompletnie inna, tylko kapelusz ten sam założył. Zagrożenie biologiczne pan przewozi. <laughs> Bardzo zachęcające, żeby pana przepuścić. Zdjęcie się nie zgadza. Do widzenia. Dzień dobry, kolejny pięćdziesięciodwulatek. Co? On powinien zostać aresztowany? Przecież nie było. Gratulacje, Skrimi, po prostu gra... Czekajcie, bo tutaj coś jeszcze było, zapomniałem. Zobaczmy, czy pan nie ma pięćdziesięciu dwóch lat. Nie ma, ma chyba sześćdziesiąt, ma sześćdziesiąt prawie. Zapraszam. Nawet go nie sprawdzałem. I perfekcyjna kontrola, zawsze tak jest. Nie, nie wpuszczam pana. Normalnie byś skończył w ten sposób. Leczenie. Ale, ale szkoda mi pieniędzy. Dzień dobry, proszę pana, w maluszku jeszcze przyjechał. Fikret Kar... Okej, to nie jest on, już się wystraszyłem, że to jest on. Ale poczekajcie, spójrzmy na twarz. Podejdźmy teraz tutaj. To nie jest on, to nie jest on, widzowie. Jest mega podobny, ale mówię wam, że to nie jest on. Ma inne oczy, ma inny nos, ma inne w buzie. Ale jest podobny, jest mega podobny. Czy, czy jest pan przestępcą? Przeciążony maluch jest. Nie zapraszam. Następny... Czy... Pff.
<laughs> I to jest on, zobaczcie, mega podobny, mega podobny. Mamy tego gościa. Pan sobie wyjdzie z pojazdu lepiej.
Nie ma problemu.
Nie ma problemu, to zaraz będzie problem, proszę pana. Raczej pan nic nie przewozi. O, mogę mu coś sprzedać. Masz proszek do prania. Świetnie się z tobą robi interesy, no z panem też się robi świetnie interesy. Ten proszek do prania przyda się panu w więzieniu. Wiedziałem, że jesteś przestępcą. A więc to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. I pa pa!